Kiedy na stronie internetowej Urzędu Miasta w Kłodzku opublikowany został dokument przedstawiający strategię rozwoju Kłodzka do 2030 roku, pojawiły się liczne wątpliwości, komentarze i zastrzeżenia co do propozycji zawartych w owej strategii. Właśnie z tego powodu w Urzędzie Miasta w Kłodzku zorganizowana została konferencja z jej autorami.
Braliśmy pod uwagę zdanie mieszkańców, zdanie przedsiębiorców, zdanie polityków lokalnych, zdanie radnych. Konsultowaliśmy na poszczególnych etapach tworzenia tego dokumentu wstępne założenia i cele, które sobie wyobrażamy jako być może takie, które byśmy w tej strategii zawarli. Natomiast takie publiczne wyłożenie całości dokumentu jest pierwszy raz dzisiaj, to znaczy my przynajmniej jesteśmy pierwszy raz na takim publicznym tutaj wyłożeniu tego dokumentu dziś.
Strategia nie jest dokumentem wykonawczym, co wiele osób, które występowało tutaj, starało się, znaczy zdawało się nie rozumieć. On nie może zawierać konkretnych elementów typu województwo da nam na przykład 10 milionów na to i na to. Powinno raczej zawierać kierunki. To jest jedna sprawa. Druga, no mógłbym się ponabijać z mostu szklanego, z pomysłów miasta miłości i tak dalej, ale w strategii jest jedna ważna rzecz, która mnie się podobała, to znaczy, że szuka się dodatkowego źródła finansowania miasta, ponieważ miasto praktycznie rzecz biorąc nie ma poza szczątkowym handlem i szczątkową turystyką, nie ma niezależnych źródeł finansowania. I ta strategia to próbuje robić. Być może robi to źle, być może pomysł na jakieś reaktywację przemysłu szklarskiego w małej skali nie jest dobrym pomysłem, ale potrzebujemy w ogóle pomysłów na to, żeby mieć dodatkowe pieniądze.
Czym tak naprawdę ta strategia powinna być? To jest taki punkt wyjściowy?
Ja myślę, że to jest taki, to jest trochę punkt wyjściowy, a trochę jakiś taki, no powiedzmy wizja jakaś, którą można się kierować, kierunek działań różnych w mieście, bo to nie jest jednokierunkowy dokument i jakiś taki drogowskaz przy tworzeniu różnych planów szczegółowych, przy projektowaniu różnych działań szczegółowych, żeby można było się odnieść do czegoś, co jest bardziej ogólne i czegoś, co jest bardziej takie nadające ogólniejszy kierunek w życiu miasta.
Jednym z punktów zawartych w strategii jest pomysł rozwoju przemysłu szklarskiego, na którym miałaby się opierać gospodarka miasta, proponując tym samym powrót do tradycji szklarskiej w Kłodzku. Ale czy taka w mieście kiedykolwiek była? Inspiracją do tego pomysłu była wystawa szkła w Muzeum Ziemi Kłodzkiej. Pozostając w temacie szkła, kolejnym projektem zapisanym w strategii jest budowa szklanego mostu łączącego Twierdzę Kłodzką z Owczą Górą. Autorzy strategii podkreślali, że podczas jej tworzenia konsultowali się z mieszkańcami Kłodzka, przeprowadzając sondaże uliczne.
Chciałbym, żeby Kłodzko się czymś wyróżniało. Być może autorzy strategii nie wpadli na dobry pomysł, że ma się wyróżniać produktami szklarskimi. Nie wiem, tam są w tej strategii takie pomysły jak Elementy szklane na lampach, na ławkach i tak dalej, i tak dalej. Być może nie jest to dobry pomysł, ale w trakcie dyskusji padły właśnie zdania, że Kłodzko dla mieszkańców niczym się nie wyróżniało. U części siedzących tutaj wywołało to oburzenie, ponieważ to są osoby, które znają się na historii, zajmują się historią Kłodzka, zajmują się turystyką i tak dalej, ale zwykli mieszkańcy tak nie mają. Skoro oni w ankiecie stwierdzili, że Kłodzko im się niczym nie wyróżnia, to chyba znaczy uznać, że albo ten produkt źle promujemy, albo ten produkt nie jest trafiony, albo faktycznie miasto się dla mieszkańców niczym nie wyróżnia.
Dlaczego pani myśli, że to nie jest dobry pomysł właściwie?
Dlatego, że tak jak ja już to panu powiedziałam, bo on jest nierealny, to znaczy nie będzie, po co mamy sobie stwarzać dodatkowy problem, kiedy mamy wystarczającą ilość istniejących?
To znaczy jako jeden z elemencików, tak, możemy.
Znaczy to po prostu tak! I niech ta wystawa będzie dalej, bo ona jest okej.
Obecnie trwają konsultacje społeczne dotyczące projektu strategii. Każdy może zgłosić swoje propozycje.
Formularze można składać osobiście w Biurze Obsługi Ludności, również można przesłać drogą elektroniczną do mnie bezpośrednio na maila. Mail podany jest na naszej stronie internetowej również. Dziękuję właśnie za uwagę, jeżeli chodzi o formularz. Będziemy go upraszczać, może rzeczywiście jest zbyt skomplikowany, postaramy się go doprowadzić do takiej formy, która będzie jak najbardziej przystępna dla każdego zainteresowanego. Do końca listopada zbieramy wszelkie uwagi od wszystkich interesariuszy, którzy są zainteresowani naszą strategią, poprzez formularz, który jest dostępny na naszej stronie internetowej www.klodzko.pl, konsultacje społeczne strategii Kłodzko 2030.